Ponad 90% na Rossie nie ma, groby nie mają swoich opiekunów. Tak już zadecydowała historia. Jedni po wojnie przez prześladowaniami uciekali na zachód, innych wywieźli na wschód. No to kto musi teraz upamiętnić tych ludzi? Przecież tylu jest zasłużonych i nie tylko zasłużonych. Każdy, który tu spoczywa, jednak musi być upamiętniony, musi mieć te światełko pamięci, że my pamiętamy o nich.
Paradoksalnie to marszałek Józef Piłsudski najbardziej zadbał o wileńską Rossę. W testamencie zapisał Wilnu swoje serce, pochowane obok wiernych mu żołnierzy. Kilkanaście lat później przy marszałku pochowano żołnierzy września 1939 roku, a jeszcze później żołnierzy AK.
Ja nie znajduję spokoju w domu, jeżeli nie będę w tych miejscach. Póki jeszcze nogi jakieś chodzą, zawsze będę i na Rossie, i w Kalwarii, i trzeciej Brygady w kolonii wileńskiej, i w Krawczunach, gdzie by nie było.
Pan Władek będzie dziś jeszcze na innych grobach okowskich, również w Kalwarii. Dawnym żołnierzom bardzo zależy na uporządkowaniu tego miejsca. Ze względu na atrakcyjną lokalizację groby żołnierskie są zagrożone, a opieka kombatantów nad grobami wielu jest nie w smak.
Jeszcze czekają. I cały szereg jeszcze grobów. Ja byłem pewny, że minister Przewoźnik doprowadzi do końca. Niestety zabrakło jemu jednego roku, żeby była Kalwaria jak trzeba, dopracowana.
Cmentarz na Rossie stał się rozpoznawalnym elementem polskiego Wilna i jego polskości. Ozdabianie żołnierskich grobów biało-czerwonymi kwiatami, zniczami jest niczym odtrutka i odreagowanie wypaczonego obrazu historii Polski i wspólnej historii Korony i Litwy, jaką dziś serwuje się w szkołach i w mediach na Litwie.
Jesteśmy Polakami i co roku przyjeżdżamy pierwszego i upiększamy wszystkie żołnierskie groby biało-czerwonymi gwoździkami.
Żeby po prostu nauczyć dzieci tego, żeby pokazać dzieciom polskości, patriotyzmu.
Polskości, jeszcze dzieci małe byli.
A teraz już dzieci dorośli, już praktycznie oni sami potrafią.
1 listopada na Rossie kręciła się wileńska młodzież. To uczniowie szkoły rolniczej w Białej Wace ustawiali znicze na grobach żołnierzy.
No, musimy pamiętać o umarłych, a także o żołnierzach, którzy bronili Wilna, i musimy przyjechać tutaj i wspomnieć.
To tylko jedna ze szkół. Część młodzieży tej szkoły była w Skorbucianach, tam też jest zbiorowa mogiła kowców.
No tak się złożyło, że dzisiaj mnie i części młodzieży nie ma w Skorbucianach, ale właśnie w tej chwili przedstawiciel koła ZPL Podiry, pan Adolf Koć z innymi właśnie zapala znicze w Skorbucianach. No a my rozszerzamy swoją geografię.
Wileńscy harcerze zaopiekowali się kwaterą legionistów na cmentarzu antokolskim. Tylko dzięki harcerskiej akcji ten zakątek sztandarowej litewskiej nekropolii świecił również bialo-czerwonym blaskiem.
Ja mam taką nadzieję, że ta młodzież, która tu udziela się kilka lat z rzędu, potem już będzie z potrzeby serca, jak będą starsi, przyprowadzać tu swoje dzieci i ta pamięć o tym miejscu będzie żywa, dlatego że o to musimy zadbać, aby pamięć była żywa, a nie żeby raz w roku świeczki się paliły.
A jednak z bólem przychodzi przyznać, że świadomej młodzieży jest coraz mniej, coraz trudniej Wilnie o spontaniczne porywy serca i polskie gesty.
Bardziej starszy harcerz, tym bardziej zgłębiony w historię tych regionów wileńskich tutaj. No i rozumiem to, że przede wszystkim każdy z tych żołnierzy, który poległ, któremu zapalamy znicz na jego nadgrobku, to dzięki temu możliwie żołnierzu, czy ja, czy inny ktoś żyje, a tak ogólnie ta polskość tutaj istnieje jeszcze. A tak po prostu z ulicy czy ze szkoły to raczej nie, bo to jednak trzeba wytłumaczyć, dlaczego ty tutaj przychodzisz, żeby dziecko mogło też wytłumaczyć przede wszystkim rodzicom, bo to nie każdy rodzic tak puści swojego dziecka w taki dzień tutaj przyjść i nie na swoich grobach właśnie, a na grobach żołnierzy.
O uwagę i pomoc błaga też cmentarz bernardyński na Zarzeczu. Kolejne świadectwo skomplikowanych powojennych losów Wilna, miasta, które musiało opuścić ćwierć miliona jego mieszkańców.
Przecież widzi pani, może jutro jeszcze ktoś przyjedzie, ale wątpię już czego, bo coraz mniej przychodzi na cmentarz. Stary cmentarz, ludzie mają nowe groby już na nowych cmentarzach. A ci ludzie, co wyjechali, no to przecież nie mogą przyjechać. Przecież to jednostki, co przyjeżdżają tutaj na te groby. Przecież ludzie i powymierali, i wyjechali już i nie ma tych. Nawet nie mogą odnaleźć niektórych grobów, bo je wyjechali, nie było pomnika, nie było napisu, wszystkie te groby bezimienne zostały. Ale te, które są, to trzeba na groby tych profesorów, tyle profesorów jest, tyle groby profesorów tutaj, księży, kapłanów, takich zasłużonych. No naprawdę trzeba by ze strony naszej społeczności polskiej, żeby jakoś zadbać o te groby.
Kto, jeśli nie my?